Witaj na naszym kanale. Wyobraź sobie, że masz Wi-Fi do własnej duszy. Bez limitu, bez zacięć. Wpisujesz hasło i nagle wszystko staje się jasne. Wiesz, co robić, kim jesteś? Codziennie logujemy się do setek sieci, ale najważniejsza jest ta w nas. Może czas znaleźć do niej hasło i sprawdzić, co tam słychać. W świecie, gdzie wszystko jest na klik, łatwo zgubić własny zasięg. Tracimy połączenie z tym wewnętrznym głosem, zagłuszamy go codziennością. Może ten głos to twoje Soul Wi-Fi. Może tam są odpowiedzi, których szukasz. Wyobraź sobie, że twoja dusza to superkomputer z wszystkimi danymi o tobie. Ale żeby się połączyć, potrzebujesz ciszy, skupienia, odwagi. To technologia dla tych, którzy mają dość bycia offline we własnym życiu. Odpowiedź jest prostsza niż myślisz. Potrzebujesz tylko siebie i chęci. Może to dziwne, może śmieszne, ale co jeśli działa? Czas znaleźć to hasło. Zaryzykujesz? Czas spróbować. Dusza, co to właściwie jest? Filozof, naukowiec i mistyk wchodzą do baru.
Filozof powie, że dusza to twoja istota, wieczny pendrive z twoją świadomością. Arystoteles. Dusza to energia ciała. Bez ciała nie ma duszy.
Naukowiec. Dusza? To tylko chemia i impulsy w mózgu. Świadomość to iluzja. Mistyk. Dusza to iskra boskości, część uniwersalnej świadomości. Nie zrozumiesz jej umysłem, możesz tylko doświadczyć. Każdy ma swoją prawdę. A ty? Może dusza to twoja najgłębsza intuicja, wewnętrzny kompas. Nieważne jak to nazwiesz, ważne czy umiesz go słuchać. W hałasie świata usłyszeć ten cichy szept to wyzwanie. Może nie musisz wybierać jednej definicji. Może wystarczy zacząć słuchać siebie. To pierwszy krok. Spróbuj, zobacz, co się stanie. Czas na praktykę. Oto trzy proste techniki. Pierwsza. Oddech cztery, siedem, osiem. Wdech nosem cztery sekundy, wstrzymaj siedem, wydech ustami osiem. Powtórz kilka razy. Druga. Automatyczne pisanie. Zadaj sobie pytanie, pisz bez cenzury, pozwól myślom płynąć. Trzecia. Świadome śnienie. Przed snem powtarzaj intencje, w ciągu dnia pytaj, czy ja śnię? To narzędzia, nie magia. Działają, gdy ich używasz. Nie oczekuj cudów po pierwszej próbie. To jak trening. Efekty przychodzą z czasem. Twój umysł się wycisza, intuicja staje się głośniejsza. Połączenie z Soul Wi-Fi rośnie. Cierpliwość popłaca. W końcu grasz o najwyższą stawkę, o siebie. Spróbuj jednej z tych metod już dziś. Zobacz, co się zmieni. To twój eksperyment. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Zacznij teraz.
Z zewnątrz sukces, w środku pustka. Poznajcie Johna. Odnalazłem swoje hasło do Soul Wi-Fi. Znajomi myśleli, że zwariowałem, ale po raz pierwszy czułem, że żyję. Po kilku miesiącach rzuciłem korpo, kupiłem domek, zacząłem malować. Z każdym dniem czułem, jak wraca energia. Nagle przypomniałem sobie, że kochałem malować. Marzyłem o domku w górach. Pisałem o wszystkim, frustracjach, marzeniach, lękach. Spróbowałem z desperacji. Przypadkiem trafiłem na technikę automatycznego pisania. Czułem się jak robot. Straciłem połączenie ze sobą. Każdy dzień taki sam. Czasem trzeba się zgubić, żeby się odnaleźć. To nie magia, to rozmowa z samym sobą. Każdy może spróbować. Zacznij od jednego pytania, czego naprawdę chcę? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Odważ się.
Skan mózgu zamiast wróżenia z fusów? To już rzeczywistość. Badania pokazują, że medytacja zmienia aktywność mózgu, wycisza sieć domyślną, wzmacnia koncentrację. Regularna praktyka prowadzi do fizycznych zmian, więcej istoty szarej, mniej stresu. To jak trening mięśnia spokoju. Nie musisz wierzyć w duszę, żeby zobaczyć efekty. Techniki oddechu, pisania, świadomego śnienia. To trening dla twojej głowy. Nauka nie mówi dusza, ale opisuje ten sam proces, głębszy kontakt ze sobą. Nazywaj to jak chcesz. Ważne, że działa. Masz wpływ na swój mózg. Spróbuj.
Koniec gadania. Czas na działanie. Mam dla ciebie proste ćwiczenie. Skanowanie ciała. Znajdź spokojne miejsce. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Skup się na oddechu. Obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Przenieś uwagę na stopy, poczuj kontakt z podłogą. Powoli przesuwaj uwagę w górę ciała. Łydki, kolana, uda, aż do głowy. Zauważ napięcia, nie oceniaj, po prostu obserwuj. Po kilku minutach sprawdź, jak się czujesz. To nie egzamin, to praktyka. Im częściej, tym łatwiej nawiążesz kontakt ze sobą. To pierwszy krok do własnego Soul Wi-Fi. Pięć minut dziennie. Tyle wystarczy. Zainwestuj w siebie. Przeszliśmy długą drogę. Od filozofii, przez praktykę, po naukę. Dałem ci narzędzia, ale to ty musisz zrobić pierwszy krok. Spróbujesz? Wybierz technikę, daj jej szansę. Nie ma złych odpowiedzi, nie ma porażek. Jest tylko doświadczenie. Każda minuta w ciszy ze sobą to inwestycja. Nie musisz rzucać pracy jak John. Zacznij od małych kroków. Podziel się swoją historią w komentarzach. Twoje doświadczenie może pomóc innym. Najważniejsze połączenie to to, które masz ze sobą. Sprawdź, jaki masz zasięg.
Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.